Siema, siema, z tej strony Kogut z kanału Mati, witam was serdecznie w kolejnym filmie, w którym wam pokażę Norwegię. Także jesteśmy teraz na zewnątrz, jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to zapraszam serdecznie, pokazuję w nim, jak w sumie moi rodzice mieszkają w Norwegii, także zapraszam serdecznie. Jeszcze jedna sprawa odnośnie mojego ojca, który cały czas buduje. Zapomniałem wspomnieć, że takie rzeczy jak na przykład jakieś fajne doniczki lub coś w tym stylu, albo to też zostało przez niego zbudowane. Także Minecraft Man pełną okazałością. Żeby nie było, ten mur też był wybudowany przez mojego ojca, tak by the way. No człowiek Minecraft, no co poradzić. Dobra, dzisiaj pójdziemy sobie tymi schodami na dół, które wam zresztą pokazywałem. Ktoś zresztą w ogóle powiedział, że jest misja, żeby pójść wynieść śmieci i w 100% się zgadzam, wytyfy. Po co chodzić na siłownię, kiedy można pójść wynieść śmieci jakieś 4 razy dziennie i w sumie starczy. Tak to wygląda z dołu. Tam jest nasza chatka, a tam będziemy szli. I bardzo przyjemna okolica. Zresztą fajnie też można tutaj z pieskiem pospacerować. Niestety z tego co zauważyłem, to nasz szczur, aka pies, ogranicza się do tego, żeby wyjść na trawnik naprzeciwko domu i to wszystko, także powodzenia przy dłuższych spacerach. <laughs> Ogólnie nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale Norwegia w sumie już zainwestowała tyle w samochody elektryczne, że z tego co pamiętam w 2017 roku więcej samochodów elektrycznych było sprzedanych niż spalinowych, bodajże w tym roku, w 2022 ma być wprowadzony ban na diesle. Nie wiem dokładnie jak to będzie, mogę się mylić, możecie mnie poprawić w komentarzach. Natomiast wystarczy wyjść gdziekolwiek w Norwegii i zobaczycie, że po prostu stoją Tesle. No i jesteśmy w sumie nad wodą, siema. No jak widzicie, to są te słynne norweskie fiordy. A charakteryzują się one tym, że to jest dosłownie skały na wodzie. Zresztą tutaj nawet widzicie. Nie są tak spektakularne jak te, które pewnie już widzieliście w internecie. Wiecie, jakieś wielkie giga, duże skały, woda i tak dalej, ale mimo wszystkiego dalej jest mega ładnie. Tutaj ktoś ma w ogóle jakieś łódeczki, tam chyba nawet ziomek stał. Kolejne łódeczki. Ja chciałem tylko zwrócić uwagę na fakt, że znajdujemy się w bardzo małej miejscowości, a jeżeli bardzo mała miejscowość ma dosłownie jachty, to coś poszło bardzo dobrze. <laughs> O, chyba kolejny elektryk pojechał. Znajdujemy się właśnie obok, nie wiem, jakiegoś przedszkola czy coś w tym stylu i ogólnie tam pełno rowerów, dzieciaków stało i Norwegia to jest bardzo bezpieczny kraj do mieszkania i tak dalej, więc to jest dosyć naturalne, że rodzice wysyłają do szkoły swoje dzieci na rowerkach od bardzo młodego wieku, bo tutaj jest naprawdę mało przestępczości i tutaj nie ma takich trzód jak na przykład w Stanach Zjednoczonych albo choćby w Wielkiej Brytanii, że rodzice boją się wypuszczać swoje dzieci do szkoły czy gdziekolwiek de facto. Jak tak tutaj chodzę, to szczerze mówiąc nie wiem, które to są domy, a które to są chyty i naprawdę ciężko stwierdzić. <laughs> Przykładowo.
Czy to wam wygląda jak dom, czy chyta? Ja naprawdę bym się nie zdziwił, gdyby się okazało, że to jest chyta. Tutaj macie trochę lepszy widok na fiordy, także tak to mniej więcej wygląda. Dosłownie skały na wodzie i takie fajne platformy, one są dosłownie wszędzie w Norwegii i one są po to, żeby sobie tam po prostu pływać i skakać z tego, także fajny bajer. Nie żeby woda była jakaś ciepła czy coś, no ale w sumie jak już mieszka się całe życie w Norwegii, to idzie się do tego przyzwyczaić. Jeżeli myślicie, że jesteście koksami, bo morsujecie, to w Norwegii się morsuje 24/7, także nara. Mini plażyczka, wysepka i lód. Ogólnie jest marzec, ale to jest Norwegia, także to jest dosyć normalne, że jest jeszcze lód na wodzie. W ogóle jak jechaliśmy, to widziałem jakiegoś typa, który dosłownie tam dalej w tamtą stronę zrobił sobie dziurę w lodzie i chyba ryby łowił czy coś takiego. Nie wiem, ale będziemy tamtędy przechodzić. Może znowu tam siedzi. <laughs> Epickie. Kolejny elektryczny samochód. Jeszcze może tak odnośnie kwestii tego bezpieczeństwa, to jest bardzo mało kryminału, głównie przez to, że tutaj Norwegowie jak chcą sobie coś kupić, to po prostu kupują, bo ich stać. Bardzo mało kradzieży jest, rowery są praktycznie wszędzie zostawiane, to jest dosyć normalne. Natomiast zdarza się, oczywiście w stolicy, że są tam jakieś bajery, robią i tak dalej, tam to jest całkiem potężnie, głównie przez imigrantów, ale w takich miejscach, gdzie my mieszkamy, to można sobie rowerek na przykład zostawić odpięty gdzieś i wrócić po niego i będzie całkiem w porządku. Zresztą nieraz była sytuacja, ale to też właśnie tam w Oslo, jak kiedyś mieszkałem, że mój znajomy dosłownie wrzucał sobie rower w krzaki i wracał do niego na następny dzień. Zboczymy trochę ze ścieżki, ogólnie powinniśmy iść w tamtą stronę i tamtędy też pójdziemy, tylko że trochę później, bo chcę wam pokazać, jak wygląda chodzenie po norweskich górach, bo to jest całkiem wyjątkowe, powiedzmy taki trochę jakby Skyrim. <laughs> Także my będziemy szli tamtędy na samą górę i uwierzcie mi, że tam się da wejść, bo już wchodziłem. <laughs> To totalnie nie są buty na wspinaczkę. No ale nie wziąłem innych, także <laughs> na razie. Totalnie nie da się tędy wejść, bo wszystko jest oblodzone i mokre. Ale nie poddam się, spróbujemy wejść po prostu tędy. No i prosto. I nawet ktoś linę zostawił. W razie czego, żeby się podeprzeć, także spoko. Na kamerze tego aż tak nie widać, ale uwierzcie mi, że to jest mega epickie wspinać się po takich górach. <laughs> No dobra, jesteśmy na szczycie. Tak to mniej więcej wygląda z góry.
To jest w ogóle mega ciekawe. To jest opis wiewiórki. Co je, jak daleko może skakać, co robi w zimę i tak dalej. I na dole macie pytania, na jaki dystans skacze wiewiórka. I właśnie po to chciałem w ogóle tutaj wejść na tą górkę, żeby wam pokazać, że są właśnie takie spoty z jakimiś fun faktami na temat zwierząt oraz pytaniami. A są one tutaj porozmieszczane dlatego, że szkoły, które są w pobliżu, organizują takie jakby wycieczki krajoznawcze plus nauka o naturze. Norwegowie prowadzą bardzo aktywny tryb życia, bardzo dużo biegają, bardzo dużo chodzą na siłownię, ogólnie uprawiają sporty. O sportach zimowych to w ogóle nie będę mówić, bo zresztą sami wiecie, co się dzieje na przykład na skokach narciarskich. No ale tak jak mówiłem, są bardzo aktywni i starają się, żeby dzieciaki nie siedziały w domu, tylko organizują właśnie takie wycieczki po górach czy po lasach. Zresztą ja sam pamiętam, że mieliśmy właśnie kiedyś wycieczkę do lasu, dosłownie pod namiotami spaliśmy, jakieś tam kiełbaski były grillowane, inne bajery. No fajnie, no fajnie, ciekawie. No i mamy kolejną tabliczkę, na której jest opisane drzewo. Nie wiem konkretnie, jakie to jest drzewo, nie znam dosłownego przetłumaczenia. Furu. Natomiast tutaj znowu jest opisane na przykład, że te drzewa pojawiły się w Norwegii ponad 10 tysięcy lat temu, potrafią mieć wysokość 40 metrów i tak dalej, i tak dalej. I tutaj na dole mamy pytanie, ile jednego dnia potrafi zjeść łoś? Zgaduję, że tych szyszek ogólnie. Mega fajna inicjatywa właśnie dla dzieciaków, coś takiego w ogóle mieć. No dla mnie bomba, w ogóle sam fakt chodzenia po górach i tak dalej, przecież to jest genialne. No i kolejne, tym razem o szyszkach, jeżeli dobrze się orientuję. A to jest w sumie ciekawe. Tutaj jest tabliczka, która opisuje, że 6,5 tysiąca lat temu, czyli w erze kamienia łupanego, byli tutaj w okolicy faktycznie ludzie. I jak się okazuje, to znajdywali też tutaj jakieś narzędzia. A to jest całkiem normalne do spotkania w Norwegii, czyli właśnie takie miejscówki na posiadówę oraz miejsca na ognisko. W Norwegii jest takie prawo, które mówi, że tak długo jak nie wzniesiemy pożaru i tak długo jak będziemy dbać o środowisko, czyli nie będziemy śmiecić i tak dalej, to można rozpalić ognisko i w ogóle uprawiać camping gdziekolwiek tylko chcemy, tak długo jak to nie jest prywatna posesja. Chyba że się po prostu kogoś zapytamy się, a mogę u ciebie namiot rozbić czy coś w tym stylu, także też jest taka opcja. Tutaj też drzewa jakieś powalone, z tej strony tak samo, tam też widziałem, że jest jedno, tylko że jest ścięte. Wątpię, żeby to miało cokolwiek z tymi naszymi wichurami, które ostatnio były. Nie wiem, czy to w ogóle dotknęło Norwegii. Natomiast jak chodziłem po lesie, właśnie w Polsce jeszcze, przed wyjazdem, to normalnie za łeb się złapałem, tak mi się smutno zrobiło. Tyle drzew po prostu wywalonych tam było, tyle połamanych. No nie jestem hipisem, ale wyobraźcie sobie, że te drzewa tam stały przez jakieś, nie wiem, setki lat, przykładowo, okej, nie znam się na drzewach, przykładowo. I nagle przyszła jakaś wichura, która wszystko ściągnęła, no przecież to, no smutne, no smutne po prostu, <laughs> co mogę więcej powiedzieć. <laughs> O, już widzę, gdzie jesteśmy.
Będziemy szli tamtą ścieżką, na razie musimy zejść na dół. Lekko stromo, ale powinno być git, tak długo jak nie jest mokro. To jest całkiem stabilnie. Okej, let's go. I jesteśmy teraz chyba obok jakiegoś miejsca do kempingu, czy coś takiego, mi się wydaje. Tam jest... O, tutaj są w ogóle takie śmieszne domki, które zapewne można sobie wynająć. Tutaj, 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 jeszcze tutaj jest jeden za mną. Tam jest jakaś chatka. Wydaje mi się, że coś tutaj jest takiego agroturystyka lub coś w tym stylu. Pewnie można sobie przyjechać, wynająć jakąś chatkę. Tutaj widzę, że są jakieś kajaki i tak dalej. Tam są kajaki. Przyjeżdżają, na pewno przyjeżdżają, bo to jest mega ciekawa, mega fajna, spokojna, przyjemna okolica. Więc dlaczego by tutaj nie zrobić jakiegoś fajnego miejsca turystycznego? Ogólnie byliśmy tam na górze i to jest ta miejscówka, o której mówiłem. Nie mam pojęcia, czy to jest coś agroturystyka, czy cokolwiek, ale tak mi się wydaje. Jakieś boisko. No i z drugiej strony są fiordy. Pójdziemy, pokażę wam. Ogólnie nie chcę nic mówić, ale mi się rozładowała bateria w aparacie, także będziemy korzystać z telefonu. Na szczęście całkiem niedawno dostałem nowy telefon, także powinna być gituwa. Natomiast nie jestem pewien co do dźwięku. I w ogóle nie jestem pewien co do niczego, bo pierwszy raz w ogóle nagrywam. Tym aparatem prawie zginąłem, zajebiście. <laughs> Tak to wygląda z góry, całkiem spoko. To dosłownie wygląda jak jakiś lodowiec lub coś w tym stylu. Spoko, spoko, okolica. Gituwa, to wszystko to jest lód. Nie wiem, czy widzicie, to jest dosłownie lód. A to w ogóle, z tego co zauważyłem, to wybudowali, także na pewno coś z agroturystyką, pewnie można sobie kajaczki wypożyczyć. Pewnie na lato, bo aktualnie no ciężko by było pływać. <laughs> Wcześniej tam byliśmy. Tutaj sobie wbiłem na ten pomościk i tak to wygląda z bliska. Woda w Norwegii ogólnie jest mega przejrzysta i mega czysta. Tutaj zresztą widać nawet jakiś łańcuch pod wodą. A tak ogólnie to jak jesteście w Norwegii i jest jakiś strumyk, oczywiście nie w centrum miasta, bo tu dosyć obrzydliwe, ale na przykład jak jesteście gdzieś w górach lub coś w tym stylu, to normalnie można sobie wyciągnąć butelkę, nalać sobie wody z tego strumyka i pić, bo jest na tyle czysta, że to jest dosyć normalne w Norwegii. Co jeszcze jest normalne w Norwegii, to jest też picie kranówy. Nie jest nic dziwnego, po prostu bierzecie szklankę, nalewacie wody, ta woda jest czysta, pitna, jak najbardziej można, tak samo.
No czarownie, nie będę ukrywać. <laughs> Imagine tam mieszkać, ale epickie widoki. W ogóle fun fact, żeby dostać się na drugą stronę, to możecie wybrać opcję A, czyli wziąć kajak i przepłynąć jakieś, nie wiem, może 10 minut w tamtą stronę. Albo opcja B, objechać dosłownie całą tą wyspę śmieszną dookoła, co zajmie wam jakieś pół godziny, 40 minut. Jest wyspiarskie życie. Wow, ale bajer. Tego nie widziałem. Co zostało zbudowane tutaj. Można sobie ognicho rozpalić. Pada deszcz, można się schować. Jest dosłownie to, o czym też mówiłem. Ludzie zostawiają różne itemy i nikt tego nie bierze, bo wszystkich na to stać. Po co mam ukraść krzesło, jeżeli mogę sobie kupić nowe, nieużywane? Tam byliśmy. A to jest chyba jakaś, nie wiem, zagroda dla koni, czy coś w tym stylu. Chyba mi się wydaje, że kiedyś tu konie widziałem. Leżałem tam kiedyś na samym środku na Sylwestra, jak śnieg padał, było dosyć epicko. Dosłownie ściana ze skały. Dosyć normalne w Norwegii. Kolejny samochód elektryczny, tym razem Volkswagen e-Golf. Taka ciekawostka, wszystkie samochody z rejestracją EL albo teraz EK, bo widzę, że już im się skończyły numerki, to są tak naprawdę samochody elektryczne. Mój znajomy mówił, że w Norwegii, gdzieś tam, gdzie on mieszka, samochody elektryczne będą miały zielone oznaczenie lub coś w tym stylu. Nie jestem co do tego pewien, szczerze mówiąc, bo nie widziałem tego, także się nie wypowiem. Natomiast z tego co wiem, przynajmniej w okolicach Oslo zielone tablice rejestracyjne to jest bodajże firmowy samochód, tak jest oznaczony. Ale mogę się mylić, także jeżeli ktoś wie coś na ten temat, możecie mnie poprawić. Nawet nie chcę wiedzieć, ile te mieszkania tutaj muszą kosztować. Dosłownie zobaczcie, jaki to jest widok. Sheesh. Ogólnie w zimę tutaj nie ma żadnych łódek, bo je wyciągają, no bo przecież nie będą na mrozie stały, ale uwierzcie mi, że tutaj jest mega dużo jachtów i innych bajerów. Zresztą tutaj macie jakieś zasłonięte i oni je oczywiście na wiosnę, jak już, znaczy jest wiosna, ale jak już to wszystko stopnieje, to później je stąd wodują. Schodziliśmy tam z góry i przyszedłem tutaj, tam w ogóle jest taka epicka budka, w której są najlepsze lody na świecie, się nazywają softies, czyli dosłownie miękkie lody, czy coś w tym stylu. Są prawie, że takie lody amerykańskie, tylko że zamiast takich one są, lody amerykańskie są długie, a te softies to one są dosłownie, to jest taka wielka kula i tego nie można tego zjeść bez kitu. Aktualnie znajduję się na takim pomoście, tutaj chyba jakieś coś tutaj przypływa, jakieś towary czy coś w tym stylu. Pokażę wam, że są tutaj ślady łyżew i ludzie sobie normalnie tutaj na łyżwy przychodzą, także można sobie pływać elegancko, znaczy pływać na łyżwach po lodzie, na wodzie. <laughs> I właśnie jak przyjeżdżaliśmy, to wydaje mi się, że gdzieś tutaj właśnie widziałem jakiegoś kolesia, czy on jeździł, czy on chodził, czy co on robił po tym lodzie, ale tak teraz sprawdzałem nóżką sobie, przytupotałem i w sumie Dosyć stabilny ten lód. Nie jestem na tyle pojebany, żeby tam wejść i sobie pochodzić, bo mi życie miłe i przy okazji mam sprzęt, ale zakładam, że ten lód jest zdatny do użytku. Także widzieliście zresztą, że ślady łyżw były, ludzie sobie, no jeżdżą sobie po lodzie, to jest dosyć normalne w Norwegii. A tutaj kolejny elektryk i tam dalej też był kolejny elektryk. Helikopter leci za drzewami, a ja mam gdzieś snapa. Jak widziałem, jak helikopter materiały na budowę sobie tam lata z nimi. No w jaki sposób wybudować najprościej na jakiejś wyspie dom czy chytę, czy cokolwiek? Helikopterem, no czemu nie? A tutaj mamy ładowarki elektryczne do samochodów. Całkiem normalne, tak samo. Można się załadować na przykład za pomocą aplikacji albo taką specjalną kostką do banku, albo SMS-em i pobiera nam z konta, podczas gdy my robimy sobie zakupy. Tak wygląda sklep w Norwegii. Nie będę wam go teraz pokazywać zbytnio, bo jeszcze mam w planach zrobienie tego. W ogóle fun fact, w Norwegii są mega giga duże puszki, to jest dosłownie pół litra, jakbyście chcieli kupić. Tak wyglądają mniej więcej ceny. 33 korony za Red Bulla. Ja to zazwyczaj dzielę na pół, czyli powiedzmy jakieś, nie wiem, 17 zł minus 2 zł, jakieś 15 zł, także no jest drogo. 3 dychy za mango, jakieś 13 zł. Banany 20, czyli jakieś 8 zł. Pizze mrożone w Norwegii to jest coś pięknego. Jeżeli myślicie, że jakiś doktor Oetker jest duży, to zobaczcie na rozmiar tej pizzy. Dosłownie się nazywa Giant. Cena też jest całkiem spoko. 82 korony, czyli jakieś 4 dychy. W ogóle to tutaj kiedyś to zostało sprzedane. Koleś, który to sprzedawał, ta jego ziemia, tutaj były same drzewa i tak dalej. Dlatego mój ojciec zrobił taki epicki deal, że ja ci to, sąsiad, powycinam w zamian za to, że będę mógł sobie zabrać te drewno na opał. I sąsiad powiedział, dobra, spoko, także pamiętam, jak tutaj ogólnie z ojcem lataliśmy i cięliśmy drewno, także dosyć epicko. W ogóle potężny mission failed. Poszedłem do sklepu, chciałem zapłacić i co się okazuje, to wyszły nowe banknoty, a ten jest stary, który zajumałem z chaty i nie jest już w użytku, także sobie nic nie kupiłem. RIP. Pole, pole, łyse pole. Obok pola mokradła. Także jak mówiłem, że mieszkam na Wypizdowie, to tak, ja faktycznie mieszkam na Wypizdowie. <laughs> Zrobiliśmy ogólnie mega wielkie kółko, przyszliśmy tamtędy nad wodą, przyszliśmy tam kawałek górą, obok tego śmiesznego agro, z tamtej strony, obok wody i teraz idziemy w stronę osiedla. Także tak wygląda mniej więcej mieszkanie w Norwegii. W zimę ma o wiele ładniejszy urok, bo jest śnieg, zupełnie inny klimat, zupełnie inaczej to wygląda, jest po prostu przepięknie. Natomiast widzicie, że jest marzec, a dalej jest woda zamarznięta na tyle, że faktycznie można na przykład sobie na łyżwach na niej jeździć, także też całkiem spoko bajer. Dosłownie domy na skałach, tam na dole też na skałach. Mega duże domy tutaj są.
A tutaj podobno mieszkają Polacy. Mega ładnie, ktoś ma jakieś ozdoby. Bocian polski. I obok dosłownie skała. To, o czym mówiłem, leżą sobie rowerki. Nikt nie dotyka. Tutaj jakieś domki. Tam całkiem ładny domek. Pole, pole, więcej pola. Tego nie było. Sobie ogrodzili. A z drugiej strony koniki. Ładne koniki. Czasami przechodziłem na drugą stronę, żeby je pogłaskać. Dosyć urocze. Stajnie, nie stajnie. Wybudowane. Gituwa. Wytyfy, chciałem wam pokazać willę, ale stary mnie Teslą odebrał. Siema. Siema. Tu Dodgers. Lucky. Lucky. Nią. To jest ta willa, o której mówiłem przed chwilą, stamtąd Porszak wyjechał. Jest potężna, jest gigantyczna. Siema, siema, minęło już parę dni, nie miałem okazji, żeby się pożegnać, dlatego dziękuję wszystkim serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, to możecie zostawić łapkę w kuper. Możecie też zasubskrybować ten kanał po więcej vlogów, między innymi z Norwegii. I co, ja się będę żegnał, dlatego trzymajcie się, na razie i cześć!